Wszędzie tylko piasek, woda, a cywilizacji szkoda. Tutaj grill bar, tam chodniczek, rzekł pomorski, na to liczę. Lecz gdy wszystko zabudujesz, ekosystem tak zrujnujesz. Będziesz miał kłopotów tony, poznasz tylko łez smak słony. Żyj w harmonii oraz zgodzie i pamiętaj o przyrodzie.
I pamiętaj o przyrodzie.
Miejski Zarząd Dróg szukał wykonawcy dokumentacji na budowę wiaduktu w ciągu ulicy Nowy Rynek, czyli przedłużenia ulicy Mostowej. Obiekt wymaga generalnego remontu. Po przeglądach technicznych specjaliści stwierdzili, że taniej będzie wybudować nowy wiadukt, bo remontowanie będzie nieopłacalne ekonomicznie. Na ogłoszony przez jednostkę przetarg wpłynęły 4 oferty.
Przewidujemy wykonanie dokumentacji w terminie do połowy grudnia 2020. Tu pierwszym etapem jest taka pomocna dla nas dostarczenie przez projektanta koncepcji budowy, co najmniej dwóch wariantów rozwiązań architektonicznych i konstrukcyjnych z taką wstępną analizą ekonomiczną, co pozwoli nam na wybranie tej właściwej dla naszego miasta.
Kiedy Miejski Zarząd Dróg planuje przeprowadzenie prac remontowych?
Chcielibyśmy, aby znalazły się możliwości finansowe, tak aby móc zaraz po uzyskaniu pozwolenia w 2020 wejść w realizację w 2021.
O remoncie tego obiektu mówi się od dawna. Pierwsza koncepcja przebudowy była już gotowa w 2006 roku, kiedy właścicielem było jeszcze Starostwo Powiatowe, jednak wtedy roboty nie ruszyły. Chodzi m.in. o to, by podnieść nośność wiaduktu z 15 do 30 ton.
Gdy o przyrodę chcesz dbać, kilka zasad warto znać. Bioróżnorodność ważna rzecz, by ją chronić wystarczy chcieć. Przejścia kładki dla zwierzaków, coś dla płazów, gadów, ssaków, korytarzy ekologicznych, jak najwięcej sobie życzmy. Z pomorskich dobry przykład bierz, jak być eko, teraz już wiesz. Z pomorskich dobry przykład bierz, jak być eko, teraz już wiesz.